To tylko doba, a twoje serce w tym czasie uderza 100 tysięcy razy. Płuca wykonują 23 tysiące wdechów i wydechów. Oczy mrugają 16,5 tysiąca razy. To ty nadajesz rytm. Twój organizm pracuje jak w zegarku.
Za regulację poszczególnych jego rytmów odpowiadają określone struktury ośrodkowego układu nerwowego. Aktywność poszczególnych organów i układów, produkcja hormonów i przyswajalność substancji aktywnych ściśle podlegają rytmowi dobowemu. W przyjmowaniu środków farmaceutycznych w określonym czasie tkwi sekret ich skuteczności. Innymi słowy, właściwe zrozumienie sposobu działania zegara biologicznego to klucz do efektywnej suplementacji. Nic dziwnego, że odkrycie molekularnych mechanizmów kontrolujących ludzki zegar biologiczny zostało nagrodzone Noblem.
Zanim Szwedzka Akademia doceniła odkrycie trzech amerykańskich naukowców, firma DuoLife wprowadziła na rynek produkty wykorzystujące potencjał dobowego rytmu organizmu. Teraz możesz korzystać z nich jeszcze bardziej efektywnie, wybierając pakiet dostosowany do Twoich potrzeb.
Uroda. Piękno płynie z wnętrza. Metabolizm, spadek wagi. Pożegnaj zbędne kilogramy. Metabolizm cukrów. Zachowaj zdrowy balans. Metabolizm, cholesterol. Twoja krew może płynąć spokojnie. Odporność. Zasługujesz na właściwą ochronę. Energia. Uwolnij swój prawdziwy potencjał. Układ ruchowy. Twoje zdrowie zależy od dobrej formy. Oczyszczanie. Zdrowie zaczyna się od detoksykacji. Regeneracja organizmu to Twoja chwila relaksu. Układ hormonalny. Żyj w zgodzie ze swoim ciałem. Serce. Zaopiekuj się swoim sercem. Układ nerwowy. Trzymaj nerwy pod kontrolą.
Wzrok. Nie przeocz tego, co najważniejsze. Każda minuta ma znaczenie. Sięgnij po rozwiązania opracowane na podstawie rewolucyjnych doniesień naukowych, by Twój organizm działał jak w zegarku.